Spróbuję z tego telefonu jeszcze raz zrobić wideo i wysłać. Tym razem przy jedzeniu. <clears throat> Odgrzałem sobie żarcie z restauracji. 3/4 porcji zostało. I do tego chcę zrobić, wiecie co? Ogórka trzeba pociąć. Myślałem o mizerii, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało. A potem zobaczymy się przy stole, bo jeszcze zrobię herbatę. Popatrzcie, moi drodzy, na ten talerz. To jest 3/4 porcji, bo 1/4 zjadłem w restauracji. Pitę włożyłem na 2 minuty do tostera. To podgrzałem w microwave 2 minuty i dodatkowo zrobiłem sobie tutaj mizerię. Tak po polsku. Nie wiem, dlaczego to się ciągle nagrywa. Myślałem, że zrobiłem przerwę, a tymczasem włączyłem nagrywanie. Jakoś nie jestem poskładany dzisiaj. No ale przynajmniej widzicie, że mi smakuje, nie? W czasie, kiedy jem, przebiegają mi przez głowę myśli różne dziwne. To są takie prywatne, nie będę o tym mówić teraz. Także przerwa. Trochę się wyluzuję. A propos tego jedzenia, moi drodzy, to moja żona powiedziała, że ono jest bardzo dobre. Ja się z nią stuprocentowo zgadzam. I jak ona mówiła, że posiedziałaby trochę w tej restauracji, to by